Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, pozdrawiam Was dzisiaj bardzo serdecznie z Warszawy. Lecimy na wakacje, pomimo tego, że jesteśmy na wakacjach. Zaczynamy odcinek i wszystko Wam wyjaśnię po drodze. No więc tak, słuchajcie, moi drodzy, jest godzina dziewiąta rano, my jesteśmy już w Warszawie. Mieliśmy lot bardzo, bardzo wczesny z Krakowa, bo o godzinie piątej trzydzieści samolot wystartował. Niestety tylko i wyłącznie takie było połączenie, do tego jeszcze wrócę. Mniej więcej chodzi o to, że musieliśmy wyjechać z domu praktycznie no, około godziny trzeciej, żeby dostać się na lotnisko. Byliśmy na lotnisku trzecia piętnaście i wtedy, i wtedy doleciliśmy do Warszawy. Lecimy do Lizbony dzisiaj, a lot dopiero z Warszawy do Lizbony mamy o godzinie około chyba godziny dwunastej. Więc mamy jakieś cztery czy pięć godzinek na lotnisku i dlatego właśnie sobie tutaj odpoczywamy. Już jesteśmy po śniadaniu w McDonaldzie, jesteśmy po kawie. Trochę nawet się położyłem się na chwilkę, bo całą noc oczywiście nie spałem. I czekamy na kolejny lot. Jak tam, misiu? Dobrze? Lecimy? Do cioci Duwi? Co? Ami? Co? Co, misiu? Co?
She asked why is the here in O.
Kraków?
Vegetables and soap.
No.
And there was toys in there.
Ja?
Yeah, because I saw it. Well, I.
Co? Śpiąca? Mama śpiąca?
Co?
Śpiąca? Sleepy? Czwarta piętnaście. O piątej rano mamy boarding. No to jeszcze chwilę nam zostało. Ale Emilia ma dobry humor. O dziwo. Emilia, dobrze? Co? Najgorsze jest to, że już zlokalizowała na terminalu w Balicach sklep z zabawkami. Na razie udało się wytłumaczyć, że nie mamy pieniędzy, więc możliwe, że kupienie zabawki doczekamy do Warszawy przynajmniej. Hej. Hej. Wiesz jak? No to tutaj, popatrz. To, tu, do środka. No, tu.
No, poszedł. A nie, czekaj. Dobra, tak. No.
Thank you, Dad.
I ty siedzisz koło okna? A, wspaniała jesteś. A dziewczyny mi tutaj odpoczywają. Emi, dobrze? Misiu.
That is talking
Ej, tablet dostałaś? Wszystko okej? Tak? Gdzie lecimy? Do Lizbony? Tak? Kogo tam spotkamy? Tita Duwi? I kto jeszcze? And? Kto? Tita Nita?
Yeah.
No, dobra. Jak widzicie, Emilia jeszcze ma na twarzy wszędzie drożdżówkę z, z lotu. <laughs> A teraz sobie jeszcze kichła. She punch you? Oh. Emi, you have a blueberry everywhere. Miśko.
I want more blueberries.
More blueberry?
Mm-hmm.
No to dobra, no to dam ci jeszcze jedną. Proszę. Jagodzianka. No i słuchajcie, w końcu zaczynamy nasze tak naprawdę europejskie wakacje, ponieważ jak dzisiaj dostaniemy się do Lizbony, to będziemy mieli okazję zobaczyć tak, Lizbonę, znaczy no Lizbonę, no powiedzmy, może po, przejdę tak bardziej po krajach, czyli Portugalia, Hiszpania, w Francja i Włochy. Skończymy w Rzymie, skończymy w Watykanie i wtedy z naszymi właśnie ciociami, bo z nimi się spotykamy w Lizbonie, wracamy jeszcze na tydzień do Polski i wtedy będziemy mieli bardzo intensywny tydzień, żeby im pokazać jak najwięcej. Oczywiście to będzie Kraków, to będzie Auschwitz, to będą jeszcze jakieś takie miejsca, najprawdopodobniej kopalnia soli w Wieliczce. Nie wiem, czy nam się uda Zakopane załatwić, bo po prostu, no jeżeli tam śniegu nie będzie, no to raczej tak nie ma sensu za bardzo jechać, a to nie są osoby jakoś tam bardzo aktywne. Przypominam, że jedna ciocia ma siedemdziesiąt cztery, a druga siedemdziesiąt jeden lat, więc one już swoje najlepsze lata mają za sobą, ale przez Kraków na pewno się przejdą. I wtedy po tym tygodniu intensywnym wracamy już z powrotem na Filipiny, gdzie wracamy normalnie do pracy. No będzie wtedy pewnie mniej filmików. Nie chcę zapeszać, ale tak mi się wydaje, bo musimy się troszeczkę odrobić, odespać, a ja muszę odpocząć te całe trzymiesięczne wakacje w Polsce.
Co, misiu? Jak się bawisz? Dobrze? Co? Dobrze? Christine poszła spać, Emilia ogląda, a ja sobie siedzę i czekamy dalej na samolocik. Jeszcze została nam jakaś godzinka. W sumie nawet przyjemnie się siedzi. Oprócz tego, że jakieś dzieciaki tutaj krzyczą. To jest naprawdę cisza, spokój. Emilia za bardzo nie szaleje. Można sobie odpocząć, naprawdę. Nie było sensu nawet wychodzić z lotniska, bo w sumie ten czas to był taki... Hmm... No gdyby to był cały dzień, to na pewno byśmy wyszli, ale takie cztery, cztery i pół godziny, no to czy jest sens? Raczej nie. Co jest, misiu? Co jest? Wszystko dobrze? Idziemy do samolotu? O? Taka śpiąca już jesteś? Sleepy? No, dobra, już idziemy do samolotu.
Yes, I don't want jacket.
Ah, Amy,
Move back, move back.
Mom, I like cold.
you start making drama and I'm making video.
I like cold. I like cold. I like cold. I like cold.
No i młodzi, moi mili, jesteśmy, słuchajcie, na lotnisku w Lizbonie. Cała ekipa przyjeżdża jutro rano o szóstej bodajże, więc, yy, więc musimy najprawdopodobniej tutaj nocować. Był pomysł, żeby wynająć jakiś hotel, który jest bardzo, bardzo blisko, ale po pierwsze ceny są tak zaporowe w jednym, że naprawdę to są kosmiczne już ceny, a w drugim już nawet chyba nie ma wolnych miejsc na dzisiaj. Więc najprawdopodobniej, i tak jest godzina dwudziesta, spędzimy tutaj po prostu nockę. Już znaleźliśmy jakieś tam miejsce, że można sobie odpocząć, się rozłożyć. Także kolejny dzień będzie tych podróży. Ale są natryski, są wszystko, więc bez problemu przeżyjemy. Ja idę znaleźć swoją rodzinę. Zaraz do was wracam. No i witam was, słuchajcie, serdecznie. Dalej z Lizbony. Jest godzina w pół do drugiej. Jednak zostaliśmy na lotnisku. Wszystko się złożyło tak, że musimy tutaj niestety zostać. Ale nie jest tak źle. Jestem przyzwyczajony do tego. Ogólnie cała rodzina też jest do tego przyzwyczajona. Emilia poszła spać bardzo wcześnie, bo była już zmęczona, więc leży sobie tam. Znaleźliśmy fajne miejsce, gdzie można sobie odpocząć, się położyć.
Jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony, ile osób śpi w ogóle tutaj na lotnisku. No co kawałek praktycznie ktoś leży i śpi. Teraz zrobiło się już naprawdę bardzo cicho. My czekamy do szóstej rano i o szóstej rano musimy przejść tam na przyloty, bo teraz jesteśmy tak jakby na odlotach jeszcze. Tam tylko musimy przejść i tam będziemy już czekać na całą ekipę, która przyjeżdża. No i wtedy mamy cały dzień zwiedzania Lizbony. Najprawdopodobniej w ogóle zaczniemy chyba od śniadania, ale tego jeszcze nie jestem pewien. A jeszcze wam pokażę tak kilka wrzutek tutaj z nocnego lotniska w Lizbonie, jak to wygląda. Nie jestem do końca pewien, ale chyba tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że w Lizbonie jest chyba tylko jedno takie duże międzynarodowe lotnisko, bo tylko chyba ono mi się wyświetlało w ogóle, jak szukałem biletów, no bo tak jak mówiłem wam, musiałem tutaj kupić bilety do Lizbony z Krakowa i później z Rzymu mamy powrotne do Krakowa już w piątkę, czyli z całą naszą rodziną. No i tutaj jest tak jakby, tutaj są odloty po tej stronie, tam są już wyżej później te terminale. Zaraz sobie tam przejdziemy. Większość tych restauracji już jest tutaj pozamykana, są tylko jakieś kawiarnie jeszcze otwarte, ale takie sklepiki normalne, raczej na noc chyba oni to wszystko zamykają. No i może to w sumie lepiej. Bo akurat przez całą noc, jak tak popatrzyłem sobie, to nie ma akurat jakoś tak bardzo dużo tych odlotów. No są tam jakieś co godzinę, co czterdzieści minut może jakieś, ale naprawdę jest bardzo, bardzo mało ludzi. W ogóle taka super taka cisza, spokój. No można spokojnie się położyć, się przespać. Co też, słuchajcie, bardzo fajne, bo do Lizbony się leciało bodajże około cztery godzin, cztery godziny chyba piętnaście minut, tak mniej więcej to wyglądało. Mieliśmy delikatne opóźnienie, bo jakieś takie dwadzieścia czy trzydzieści minut, więc pomimo tego, że to było w ciągu dnia, pierwszy raz tak leciałem, już chyba dawno tak nie leciałem w ciągu dnia, to Emilia nam usnęła, co jest ogromnym tak samo plusem. A, a co też ciekawe, słuchajcie, jest godzina pierwsza, czyli w nocy po pierwszej, to jest jakaś godzina dziewiąta, nie, ósma bodajże rano chyba na Filipinach i ciotki dostały nasze jetlaga i najprawdopodobniej po prostu już wstały, poszły się przemyć delikatnie i <laughs> normalnie zaczną funkcjonować, bo poszły spać bardzo wcześnie. A jak widzicie, wszędzie bardzo dużo ludzi śpi. A tutaj Christine z Emilią. Dobrze? Gwiazda śpi. Dobra, to nie będziemy im przeszkadzać. Ja będę szukał zaraz kontaktu jakiegoś, żeby się podładować ze wszystkim. No i witam was bardzo ładnie, serdecznie sprzed portu lotniczego dalej w Lizbonie. Jest godzina siódma trzydzieści rano. Czekamy właśnie na całą wycieczkę, która ma przyjechać i w zasadzie będziemy się zbierać na Lizbonę. Spało się naprawdę bardzo super, lepiej niż myślałem. Wyspałem się, jestem naprawdę wypoczęty. Teraz piję jeszcze kawę w Starbucksie. A tutaj wam pokazuję, jak jest piękny dzień będzie dzisiaj. Totalnie bezchmurne niebo, przynajmniej tak na razie się zapowiada. A później zobaczymy, co będzie. Na razie się zabieram do środka i widzimy się później.
A tak, moi drodzy, wygląda organizacja prądu. No bo jak pewnie wiecie, taka wycieczka to wymaga też troszeczkę organizacji prądotwórczej, tak bym to powiedział. Bo Christine ma swój telefon, Emilia ma swój tablet, no ja mam kilka kamer, więc wszystko to się musi jakoś naładować. W tym momencie siedzimy właśnie w Starbucksie, czekamy jeszcze na resztę, a ja w tym momencie mam czas, żeby podładować powerbanki. I oczywiście Christine się tym nie zajmuje, ona tylko później wykorzystuje niestety moje powerbanki do ich rozładowania. A ja później muszę się o to martwić. No ale dobra, już nie będę narzekał. Czekamy na resztę dalej.
The present name of the city, that is Lisbon. Because eleven forty-seven, Lisbon was conquered.
No więc tak, zwiedzanie starej części Lizbony niestety mi nie wyszło za bardzo. Dziewczyny właśnie wróciły do autokaru. Emilia poszła spać, tak jak to widzieliście. E, więc wszyscy tutaj powoli już wracają do autokaru. Jedziemy dalej na następne miejsce. Mam nadzieję, że tym razem mi się uda wyjść, bo Emilia się już prawie przebudziła. No niestety tak to jest podróżowanie z małym dzieckiem. Cała ta podróż, później nocowanie na lotnisku, no wszystko ją to po prostu wymęczyło i nie dziwię się jej. Zresztą ja pewnie i tak o samej Lizbonie za dużo bym wam nie powiedział, bo no, co mam tutaj opowiadać? Tak naprawdę pewnie znacie te kraje europejskie dużo, dużo lepiej niż ja. Ale może jakieś urywki zobaczycie jeszcze w tym filmiku. A ja się już zbieram, słuchajcie, do autokaru. Idę zobaczyć, czy Emilia wstała i widzimy się za moment.
Building here with this beautiful portal, all decorated with statues of apostles, saints, and the Virgin Mary, because the church is consecrated to Maria.
Zdaję sobie sprawę, że ten filmik to taki jest trochę pomieszanie z poplątaniem, ale ogólnie za bardzo dzisiejszy dzień jest mało zorganizowany. Po prostu nie wiemy, co się za bardzo kiedy ma dziać. Wiemy już, że wjedziemy do hotelu, do Fatimy, bo dzisiaj nocujemy pierwszą noc już w Fatimie i drugą noc też będziemy w Fatimie nocować. I tam wam pewnie wyjaśnię więcej planów na kolejne dnie. Natomiast e, teraz byłem na stacji B P, która jest za mną, bo myślałem, że tutaj w Portugalii też są takie fajne te hot dogi, tak jak u nas. Niestety nie ma, są tylko jakieś takie wrapy, a ja za bardzo nie wiem, o której jest kolacja, gdzie pewnie będzie stół szwedzki, więc wolę poczekać już na kolację, a nie kupować takiego wrapa za sześć euro, co nawet nie wiem, czy by mi smakował, czy też nie. Byłem przekonany, że to będą te hot dogi, a tu nie ma, niestety nie ma. No trudno. Idę szukać dziewczyn, bo one gdzieś poszły do toalety, a później pewnie się zobaczymy już w hotelu, w Fatimie. Emi. No, they don't have hot dog. They don't have hot dog. My favorite hot dog. Co robisz, Emi?
You we do, they don't have hot dog.
No, nie mają.
No.
A co chcesz?
The um, Mm, bread with jam.
<laughs> Chleb z dżemem?
Tak.
Ale my nie mamy tutaj chleba z dżemem.
Nie masz?
Nie mam.
Nie dżem?
Nie ma dżemu. Dżem został w Polsce, taki dobry dżem. U babci został dżem. To co, jak wrócimy do Polski, to zjemy dżem z babcią, tak?
A.
Co? Zjemy z babcią dżem?
Nie.
Nie? Z dziadkiem? Emilia, co to masz? Którą wzięłaś? Które to jest? Które? Pokaż mi, które to było.
To.
To?
Może ej to.
Ale już nie mamy pieniędzy. Nie ma, nie ma money. <laughs> Nie ma money. Idziemy. Emi, idziemy do łazienki. Idź siku. Idź wee wee. I can hold it for you.
No me.
Okay, then go wee wee. Now. No i słuchajcie, jesteśmy już w Fatimie. Zameldowaliśmy się w hotelu. Zaraz wam powiem, jak ten hotel się nazywa. Ale to było coś...
Bambia. Bamba mia.
Pamiętasz, jak się mi ten hotel nazywa? Kurczę. What is the name of this hotel?
Centre, Centre something? Cent
Sempre core.
Century, I forgot.
Nie ma tu nigdzie nazwy. O, jest. Tak się nazywa ten hotel. I don't have your phone. You have your phone. Tak się nazywa, słuchajcie, ten hotel. Cent... Cent... Cientorio. Czy jakoś tak. Ogólnie spoko, Emilii się już podoba. Jak, fajny pokój? Fajny?
Tak.
Tak?
Tak.
No.
Fajnie.
Gdzie będziemy spali? Gdzie śpi mama, tata i Emi?
Everybody.
Everybody here. Dobrze, to ja śpię tutaj, Emi śpi tutaj, mama śpi tutaj.
Emi tutaj?
Nie, nie, ty w środku.
Emi tutaj?
Tak, no, dokładnie.
Emi back.
No, zobaczcie, i pokoik naprawdę fajny. Tutaj jeszcze wam pokażę łazienkę. Taki niby czterogwiazdkowy. Dobra, a zaraz wracam do nagrywania, tylko muszę baterię naładować, bo już mi mruga, że jest rozładowana.
T U V W X Y and Z.
T W know my A B C.
Now you know my A B C.
Next time. Co? B, C, D, E, F, G. Emi, let's go, let's go for dinner. No, just leave it this one. It's not headset.
I need the, I need my, I need my, I need this for this.
Hey. No, this not working with this.
It makes, it makes that sound.
No, this one don't make the sound.
Yeah, told you.
No chodź. No i to. Chodź, chodź.
There's no sound inside there.
Słuchaj. No, zostaw tutaj tablet.
I can do this one.
Yeah, and we take some food for you. Co?
I want watermelon.
Oh, then you be watching or what?
I, I, I can turn. I can watch and I
Ci mamy. Będzie smakowało. No słuchajcie, ja już jestem po kolacji. Naprawdę była wyśmienita, wyśmienita rybka. E, chyba zjadłem z dwa albo trzy kawałki, no ale byłem naprawdę głodny dzisiaj. Dziewczyny tam jeszcze jedzą e, z naszymi ciociami, a ja postanowiłem, że wyjdę sobie jeszcze na chwilkę, póki jeszcze jest jakieś światło i zobaczę sobie, co tutaj w ogóle ciekawego można zobaczyć, bo pierwszy raz tutaj jestem tak naprawdę i myślałem, że może znajdę jakiś sklep siedem eleven, siedem eleven albo coś na tej zasadzie, żeby chociaż porównać sobie jakieś ceny, jakie są w ogóle takich na przykład wody, coli czy czegoś innego, bo przydałoby się nawet chociaż kupić jakiś taki sok, żeby mieć nawet na jutro na zwiedzanie, ale nie widzę, żeby tutaj coś takiego było, tylko same raczej takie sklepy z pamiątkami niestety. Trochę, trochę słabo. No nic, może zaraz coś znajdę. Pokażę wam, jak coś będzie coś ciekawego. Tak sobie chodzę, chodzę tymi alejkami, słuchajcie, za bardzo tutaj niczego takiego nie widzę. Widziałem już, że mogę sobie kupić sutannę, posążek Jezusa, jakieś wszystkie religijne rzeczy, ale żeby jakiegoś jednego normalnego sklepu, chociażby z po prostu napojami, czy z czymś takim, no jak w siedem eleven, czy jak Żabka, to nie ma, nie ma. Chyba że trzeba iść w jakimś innym kierunku. Zaraz zobaczymy. Dobra, wracam. O, a tu jest przynajmniej bar. Jakiś bar tu jest. Ha. I sprzedają piwo. Dobra. To wracam. Idę w innym kierunku. Po paru minutach później jedyne co znalazłem to jakiś automat, który tylko euro pewnie przyjmuje, a nie przyjmuje karty. Ale to może zejdziemy sobie na dół i zobaczymy, ile to kosztuje. O, ktoś do coś do mnie mówi, ale nie wiem. Automat na kanapki, ale to musi być okropne. To musi być na sto procent okropne. Nawet boję się próbować. A tutaj tylko i wyłącznie na euro, tak? No dobra, zobaczmy sobie, nie wiem, dwadzieścia siedem, półtorej euro. Sprite. No to nie tak źle. Nie tak źle. Monster siedemdziesiąt pięć, dwa i pół euro. No to nie są jakieś ceny kosmiczne. Tylko fajnie by było, żeby to była jakaś normalna restauracja, znaczy jakiś sklep, gdzie można to po prostu kupić i zapłacić kartą. O, może tutaj coś jest. O, tutaj coś jest, tutaj coś jest. No dobra, tam dosłownie były te paczki i tam jest restauracja dalej w środku. Tylko te paczki z chipsami i z jakimiś napojami dziwnego pochodzenia. No idę gdzieś dalej. No dobra, słuchajcie, wracam. Myślałem, że tam znalazłem jakiś taki jeden sklep, który był taki normalny i rzeczywiście wyglądał trochę jak takie e, przed P R L-owe siedem Eleven czy Biedronka. Tylko natomiast te produkty, które tam były w środku, to wyglądały już, jakby były tak naprawdę stare, że aż trochę, nie wiem, no kurde, strach trochę coś, czegoś takiego kupować. Szczególnie, że tą wodę chciałem dla Emilii, więc chyba po prostu wodę kupię jakąś gazowaną, no niegazowaną w, w hotelowym, hotelowej restauracji, czy może gdzieś tam jest nawet w pokoju. Nie, będzie trzeba obczaić, bo trochę to słabo po prostu wygląda. Słabiej niż myślałem. Myślałem, że będą jakieś takie normalne sklepy tutaj. A tutaj nic, tutaj nic. No chyba, że nagle mi dziesięć euro powiedzą tutaj w hotelowej restauracji, no to tam się wrócę. No ale zobaczymy. Na pewno coś znajdziemy. Znalazłem jeszcze automat w hotelu, ale woda, słuchajcie, a pojemności pięćdziesiąt, pięćset półlitrowa to jest? No nie wiem, to nie jest, wygląda jak pół litra. Kosztuje półtorej euro. Nie wiem, czy to są takie normalne ceny już tutaj w Portugalii, ale trochę to drogo, moim zdaniem. Kurde, no nic, chyba nic nie znajdę. Najlepsze jest to, że tutaj tylko i wyłącznie kartę, przy, kasę przyjmuję, a my chyba nie mamy żadnych euro. No ale za chwilę się zapytam Krystyny. No słuchajcie, chyba nic nie znalazłem, muszę wracać do hotelu. Hotel nazywa się jeszcze raz Hotel Cinquentenario. Więc jakbyście tutaj byli, naprawdę fajnie wygląda, podejrzewam, że będzie się fajnie spało. A my się pewnie widzimy w kolejnym odcinku, bo najprawdopodobniej ten odcinek będę już kończył. Także widzimy się jutro, kolejnego dnia.